Mówi się, że wszystkie Ryśki to fajne chłopaki, a myślę, że wszystkie Małgośki to fajne dziewczyny.
Pełna zgoda, my to wiemy najlepiej.
Co? Tak, my to wiemy najlepiej, ale ja i tak z podziwem do tego, do takiej Małgośki jak pani, no bo jednak pani się tak angażuje w takich trudnych miejscach świata. Wybrała pani rejon bardzo trudny i, i, i nigdy pani nie zawiodła tych ludzi. Tam, gdzie pani miała być, wtedy być, to pani była i tę godzinę W zawsze pani miała na uwadze, żeby być. I, i, i tak poprosiłam, żeby pani przyniosła na tę, na, na tę naszą rozmowę, na, na to nasze spotkanie do parku te zdjęcia, które są i dramatyczną, i tragiczną, ale i też piękną pamiątką, tak, z tej, z tej działalności.
No to pamiątką są zdjęcia, pamiątką są wspomnienia i przyjaźnie nawiązywane w trakcie tych różnych zdarzeń, bo to mieliśmy i strefę Gazy, koszmarną ofensywę izraelską i cierpienie dzieci, ale mieliśmy też trzęsienie ziemi na Haiti.
Tak.
No i Gruzja, Gruzja, która jest jakąś też moją miłością, nie tylko pewną pasją, bardzo, tak, no przyznam szczerze.
Chyba prawdziwą duszą, prawda? <laughs> Ale z wzajemnością.
No właśnie ta wzajemność jest nie, nieprawdopodobna.
<laughs>
Ja przyznam szczerze, że nie spodziewałam się, że ona w takiej formie objawi się podczas kampanii wyborczej.
Że wróci, prawda?
Tak, my robimy swoje. Ja tak traktuję swoją pracę, czy, czy też i, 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 i działalność. Po prostu wykonuję to, co uważam, że należy, że powinniśmy, nie oczekując jakichś reakcji, ale te reakcje przychodzą i naprawdę są wzruszające.
No ale pani Małgosiu, tak, właśnie. Czy to nie jest trochę tak w życiu, że jednak ile się temu życiu da, tyle się od niego w którymś momencie dostanie, prawda?
Tak, to prawda i nie należy się poddawać, nie należy y, martwić się, kiedy, kiedy nie widzimy tej wdzięczności, bo ona przychodzi. To jest tak.
Tak nieoczekiwanie, prawda? Pani Małgosiu, no to możemy powiedzieć, że, że prezydent Saakaszwili tak właściwie no, kontynuuje tak to dzieło zapoczątkowane przez prezydenta Kaczyńskiego, ale, ale pani jest taka skromna, no ale sam <laughs> prezes partii, pan Jarosław Kaczyński zauważył, że pani też jest właśnie takim synonimem tej i odwagi, i tej wiary w to, że, że ta siła tkwi jednak w takiej solidarności międzynarodowej tej, i tej ludzkiej solidarności.
I walki za naszą i waszą wolność.
Tak, tak, właśnie, no to chociaż to tak brzmi, prawda, górnolotnie, ale tak jest.
Ale tak jest.
Tak.
Ja staram się to robić na tyle, na ile mam siły i, i, i potrafię. Nie wiem, jeśli pan prezes tak to ocenia, jest mi niezmiernie miło.
No prezes publicznie nawet o tym mówi, więc to jest, a to rzadkość, prawda, żeby aż...
Ja jestem człowiekiem, który robi. Ja nawet się specjalnie nie, nie zastanawiam, Uważam, że tak należy i chyba nie bardzo potrafię o tym mówić. Mam taką nie, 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 nietypową chyba cechę w polityce, że nie lubię się chwalić.
To pokażmy, bo pani zdaje się ma to tak.
Po prostu nie lubię. Wolę mówić, co należy robić, wolę aktywizować innych, zmuszać czasami do tej pracy. To jest właśnie jakby ten krótki klip wyborczy.
And Małgorzata is certainly best person for me, for my country, and certainly she's somebody worth supporting for this amazing town of Radom, for the whole region.
Tak.
And she's very, very special person. That's why I'm here to stand by her side.
No, mówi prezydent, że pani jest taką specjalną osobą i dla niego, dla jego kraju, ale pani też jest chyba
Małgorzata Gosiewska, kandydatka do Parlamentu Europejskiego. Numer dwa na liście Prawa i Sprawiedliwości.
Szanowni Państwo, mieszkańcy Radomia, proszę o Państwa poparcie.
specjalną osobą dla Prawa i Sprawiedliwości, też dla, dla ludzi o podobnym światopoglądzie. Bo od wszystkich nie oczekujemy tego, prawda? Tego no, przyznania racji, że, że pani robi rzeczy naprawdę niemałe, żeby nie powiedzieć wielkie wręcz.
Ale i robię, nie czekam na, na pochwałę.
Tak.
Muszę się też uderzyć w pierś, że nie zawsze je konsultuję. Pewnie nie o wszystkim władze partie wiedzą.
Ale pani ma taką opinię, bo to chyba tak zaczęło się, prawda, że pani coś tam organizowała, działała jako młoda osoba. No i to najpierw chyba Lech Kaczyński zwrócił uwagę, później zaczęła pani, tak, Jarosławowi Kaczyńskiemu właśnie.
Przekazał mnie Jarosławowi, potem z powrotem miałam to szczęście wrócić do Lecha w tym ostatnim okresie. I też rzecz niesamowita.
Tak.
Czasami spotykają nas porażki i bardzo rozpaczamy i mówimy, to już koniec świata. Ja miałam tę porażkę w dwa tysiące siódmym roku, kiedy nie dostałam się do Sejmu. I bardzo szybko zrozumiałam, że to był bardzo dobry moment w moim życiu. Bo wtedy właśnie wróciłam pod skrzydła pana prezydenta, do kancelarii, zaczęła się Gruzja, zaczęła się polityka zagraniczna, właśnie te moje wyjazdy na wschód, wspieranie tej demokracji. I to mi nadało jakby nowy sens mojemu życiu, powiem szczerze. Więc to był dobry moment, nowe wyzwanie, ale mam wrażenie, że chyba podołałam.
Tak, a też nowe wyzwanie, tak? Mhm. Podołała pani i też tak ukierunkowało to panią, prawda, że, że właściwie taka służba publiczna, y, znacznie dalej poszła ta służba publiczna, niż tylko by była ona chyba możliwa w parlamencie krajowym, prawda?
Tak. Zdecydowanie tak. No, praca przy panu prezydencie dawała zupełnie inne możliwości. Nie byłam jedną z iluś tam parlamentarzystów, ale, ale samodzielnie mogłam proponować, a potem realizować bardzo duże projekty.
Mhm.
Zawsze traktowałam te swoje projekty jako ważny element polityki zagranicznej. I tak też traktował to pan prezydent, bo polskie zaangażowanie w pomoc humanitarną międzynarodową pod sztandarami, pod sztandarem biało-czerwonej To jest też element polskiej polityki zagranicznej, powinien być.
Mhm. Ale też chyba jest taka mentalność nas, Polaków, czy, czy taka na-, wrażliwość nasza, że jednak bardzo szybko reagujemy i nawet ten ostatni grosik potrafimy dać ludziom w potrzebie, prawda?
To prawda i to, powiem szczerze, też mamy taką wspólną cechę z, tym, z narodem gruzińskim.
Że... A tak?
Czasami coś robimy, nie widzimy potem następstw tych wydarzeń. A ja miałam to, to, to szczęście, że zobaczyłam coś takiego, że jakby podana ręka promieniuje, przechodzi dalej taka, taka udzielona pomoc. W dwa tysiące ósmym roku pomagałam Gruzji. Ostatni raz pomocą humanitarną byłam w styczniu dwa tysiące dziewiątego roku.
Pani ma chyba nawet zdjęcia, prawda?
Tak jest. I zawsze, kiedy oni skrępowani troszeczkę dziękowali, mówiłam, że nie, to jest nasza powinność. My, nam kiedyś pomagano, my pomagamy, wy też w, nam pomagaliście, bo przecież Gruzini, oficerowie gruzińscy walczyli w polskiej armii, umierali za Polskę właśnie, więc to jest też jakieś takie spłacanie długu wdzięczności. Ale mówię, wy to oddacie kiedyś komuś innemu tę pomoc.
Mhm. Mhm.
I zdarzyła się wielka tragedia, trzęsienie ziemi na Haiti. E, oczywiście z pomocą humanitarną wyruszyłam tam. E, pracowaliśmy tam w szpitalu, pomagaliśmy, no ta śmierć wszędzie naokoło, te dodatkowe trzęsienia ziemi jeszcze przeżyliśmy. Nieistotne. Przyszedł moment, kiedy już czekaliśmy na nasz samolot, żeby odlecieć do kraju i w tym momencie, no niesamowita rzecz, w tym momencie na lotnisku w Port-au-Prince lądował samolot gruziński z pomocą humanitarną. Gruzja po wojnie troszeczkę zaczęła stawać na nogi i zaczęła pomagać dalej.
Tak. I od razu zaczęła pomagać, tak.
Od razu. I jeszcze organizatorem tej pomocy humanitarnej, jak się później dowiedziałam, był też mój przyjaciel właśnie Gruzin, Wano Chuchunajszwili, już nie żyjący niestety.
A, ale pani Małgosiu, ta pani pomoc idzie znacznie dalej, ona też tak się personalizuje, że, że pani jednak, no, adoptowała, można powiedzieć, dziewczynkę gruzińską, która potrzebowała takiej pomocy medycznej, bardzo poważnej pomocy medycznej i pani znalazła tę pomoc w Polsce, a dzisiaj ona właściwie jest pani córką, mówi do pani mamo, tak?
Tak.
Bo pani jej dała to drugie życie.
To prawda. Nawet specjalnie o tym nie, nie, nie chcę opowiadać, bo po prostu jest moją córką, ale oczywiście y, jest na zdjęciu, jest członkiem naszej rodziny.
Tak. Ale ona po-, podobna jest do pani syna nawet, więc tak, a do synowej bardzo, może być synowa nawet zazdrosna, że, że tak da-, daleko podobne.
No i do mojej synowej. <laughs> Ale nie jest, bo one się przyjaźnią, są w stałym kontakcie.
Aha, aha. Tak.
I, i, a tu, muszę powiedzieć, Pani Małgosiu, tu jest moja wnunia, która przyjdzie na świat w sierpniu, ale
A to ona jest jeszcze... Zaraz. A no to nie, no to babcia już będzie wtedy w Brukseli, rozumiem, tak?
zobaczymy, ale na pewno będę, będę starała się być jak najbliżej wnuczki.
<laughs> No. Pani Małgosiu, a jak, jaki pani stworzyła dom, bo pani ma dorosłego syna, tak? To, to co było ważne w wychowaniu dla pani?
y, tego syna, bo, bo, bo pani od pewnego momentu sama jest synem, prawda? Więc no.
Syn skończył pięć lat, kiedy, kiedy musieliśmy sobie sami radzić. No i nie było lekko. Wiemy, jak w Polsce żyje się samotnej matce. To pewnie jakby dodatkowo mnie uwrażliwiło na te różne rzeczy.
Ja nie chciałabym, za, tak broń Boże, jakoś za daleko wchodzić, ale jednak pani praca wymagała bardzo dużo poświęcenia czasu i zaangażowania.
Mhm. Zaangażowania.
I dlatego pytam o to, jak wyglądało to wychowanie. Ten dom pani rodzinny.
No nie był to typowy dom rodzinny. Bardzo pomagała mi moja mama, jakby czasami zastępując mnie wtedy, kiedy ja musiałam pracować, a moje życie w dużej mierze to jest praca.
Mhm.
No właśnie, żeby tę małą naszą rodzinę utrzymać.
Tak.
Ale mój syn czasami miał za złe, że wyjeżdżam, bo się o mnie martwił, bo wiedział, że jadę w miejsca, w których jest niebezpiecznie, z których mogę nie wrócić, ale wykazywał bardzo duże zrozumienie.
No niebezpieczne, co tutaj już mówić. Tak.
Szczególnie kiedy pojechał ze mną do Gruzji już na wakacje i zobaczył tę wdzięczność Gruzinów okazywaną na każdym kroku.
Aha. E, to ta matka rośnie wtedy w oczach, tak?
Ja widziałam to w jego oczach, ja widziałam w jego oczach, że on nagle zaczął na mnie zupełnie inaczej patrzeć.
Ona jest wielka i dzielna. Tak.
Teraz był na kolacji z panem prezydentem Saakaszwilim i też urosłam w jego oczach.
Aha, tak.
Teraz
No tak, no bo to dla wszystkich, to my powinniśmy, Polacy, być dumni, no że przyjeżdża ktoś jednak, prawda, poprzeć jedną Polkę, tak? Jedną Polkę, która tyle czasu i tyle no, no, swojego życia oddała pomocy, ale, ale czasami ludzie nie doczekują się takich sytuacji, a pani, no naprawdę, tak, tak, za życia doczekała.
za życia <laughs> doczekałam, to prawda. Dodam jeszcze, że mój syn teraz mnie bardzo wspiera.
Pani Małgosiu, bo pani, tak,
Mój syn i, i synowa. Nie lubię tego słowa synowa, moja córcia, ja zawsze mówię też.
tak, dru, tak, córka, tak. Syn nagle odkrył, że, że to było po coś, tak, że pani wyjazdy, że pani właściwie służyła ludziom. No i, no i jak my jesteśmy dumni, bo, bo rzeczywiście pani ta praca została tak daleko <laughs> doceniona, prawda, to każdy z nas, każdy z Polaków może być dumny.
Tak.
To cóż dopiero syn.
No więc on wielokrotnie mi mówił, mamo, po co? Po co ty narażasz życie, zdrowie, po co się poświęcasz? Przecież tu w Polsce nikt tego nie widzi, nikt tego nie ceni. Tego nie ma, to nie istnieje. Ja, ja mu zawsze tłumaczyłam, że to przecież nie o to chodzi. No, jest ktoś w potrzebie, trzeba mu pomagać. Czy tu w Polsce, czy, czy, czy w innym kraju. No przecież tutaj też prowadziłam różne działania. Ale wtedy, kiedy był w tej Gruzji, kiedy widział tych Gruzinów wznoszących toasty na cześć jego matki, No to naprawdę zobaczyłam w jego oczach zupełnie inną siebie. I to było, i to było przyjemne.
Aha, tak.
Teraz też mnie wspiera. Ma już własną rodzinę, oczekuje córki, ale córka, tak, Klara, moja wnunia.
To Klarę, tak? Klara będzie, tak. <laughs>
I muszę powiedzieć, że czasami mnie w domu spotyka niespodzianka. Na przykład jakiś obiad stojący w lodówce, ugotowany przez moją synową, moją córcię.
Tak.
Albo coś mi tam innego podrzucą, albo jakieś krokiety zrobiła yy, kochana Julcia. Yy, I to jest fajne. To jest fajne, kiedy czujemy wsparcie naszych najbliższych, kiedy oni rozumieją, że, że nie zawsze możemy być razem, że czasem musimy wyjechać, yy, ale przecież wracamy i się spotykamy i się kochamy.
Tak. Takie naj-, Pani Małgosiu, chyba takie najtrudniejsze za panią, prawda? Dla, czyli dla syna. A skąd to imię Eryk?
Przyznam szczerze, że to nie był jakiś bardzo szczególny zamysł.
Tak?
Szukaliśmy z Przemkiem imienia, analizowaliśmy. No zwyciężyło to jego Darłowo i, i związki <clears throat> z królem Erykiem i stąd chyba taka decyzja zapadła.
Aha! <laughs> Tak. Aha, aha. A Klara, to ma pani w tym udział swój, żeby, żeby wnuczka miała na imię Klara?
Imię? Nie, nie, nie. To są decyzje moich dzieci i ja absolutnie chcę być dobrą teściową.
Pani Małgosiu, właśnie, a jak pani zapamiętała swój dom rodzinny? Co pani z niego takiego szczególnego wyniosła? Co, co panią tak ukształtowało?
Miłość. Miłość, wzajemny szacunek i ja jestem bardzo podobna do ojca. Ojciec nie żyje niestety. Często się spieraliśmy bardzo mocno, kłóciliśmy nawet, bo ja byłam zawsze taka, no niepokornym dzieckiem byłam dosyć mocno.
I si-, sil-, silna osobowość, prawda? Silny charakter.
Tak jak i ojciec. Swój trafił na swego. Spędziłam z nimi te ostatnie chwile jego życia. Wspominam je chyba najczulej, bo wtedy mieliśmy czas, żeby już tak na spokojnie rozmawiać.
Mhm.
I myślę, że jednak on wywierał na moje życie bardzo silne, silny wpływ i znaczenie. On uczył mnie wielu rzeczy. On mnie... W domu rodzinnym dużo mówiło się o sytuacji w Polsce. Chyba stąd to jakieś zainteresowanie w ogóle polityką. Choć w tamtych latach trudno w ogóle było mówić o polityce.
Tak. Właśnie.
My po prostu walczyliśmy z systemem.
Tak.
Ale jednak dom rodzinny zdecydowanie miał bardzo silny wpływ na, na, na moje dalsze życie.
Bo pani właściwie, tak jak się czyta pani życiorys, to pani od początku była taką a-, aktywną osobą, która no, służyła sprawie czy ludziom, ale zawsze służyła.
Tak, ale też to też dom rodzinny.
I jako samorządowiec, prawda, gdziekolwiek pani nie była, no to taką, w taki, w takiej permanentnej służbie.
Mhm.
<laughs> Co?
Każdy z nas ma jakieś pewnie predyspozycje. Mój ojciec był dość surowym człowiekiem i uczył mnie samodzielności w życiu.
Oj, to nauczył.
Mama rozpieszczała, mama rozpieszczała, mama to łagodziła.
<laughs> Nauczył, nauczył. Tak.
Do mamy mogłam wyżalić się, przy ojcu żalić się nie mogłam, musiałam być twarda i to mi się przydało w życiu bardzo.
A pani Małgosiu, miała pani rodzeństwo?
Mam brata, dziewięć lat starszego, moje przeciwieństwo, ale oczywiście też wsparcie, też wspaniałe relacje.
Tak? Aha. Aha. Myśli pani, że ten surowy ojciec przypuszczał, że pani zostanie odznaczona takim, takim orderem? Tak? Bo to poprosiłam, żeby pani przyniosła, bo, no bo to jest jednak wielkie wydarzenie.
Ach, czasami
To dla Polki takie wyróżnienie, medal honoru Gruzji, prawda?
medal honoru.
No to jest wielkie wydarzenie.
Myślę, że byłby dumny. Ja dopiero po jego śmierci dowiedziałam się, jak skrzętnie gromadził różne rzeczy ze mną związane.
Właśnie. O, tak?
Miał, miał w swoich dokumentach moją kartę rowerową, jakąś tam legitymację zuchową, ale miał też moją pierwszą ulotkę, z którą startowałam w wyborach samorządowych w dziewięćdziesiątym ósmym roku. Jakieś artykuły z gazety.
Aha.
On to wszystko gromadził, w ogóle mi nie mówiąc. On mnie nie chwalił. Ale wtedy zrozumiałam, że już wtedy, na tych nawet początkach mojej działalności publicznej był dumny. Szkoda, że nie doczekał tych chwil.
Szkoda, że nie doczekał, właśnie.
Ale ja wierzę w to, że ja czuję zresztą jego obecność, wie i...
Że... Tak, tak, że wie. <laughs> W świętych obcowanie trzeba wierzyć. A pani Małgosiu, a, a to, ten klucz, ten, no.
No to jest klucz do miasta Tbilisi.
Aha.
No zostałam jakby też uznana, no, tak, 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 to ma swoją wagę.
O, ale to wielkie bramy, bo to ciężki strasznie. <laughs> Tak, tak.
Miasto Tbilisi, Rada Miasta podjęła uchwałę o przekazaniu mi tego klucza jako honorowemu obywatelowi właśnie tego stolicy Gruzji, miasta Tbilisi.
Mhm.
I też taka przedziwna historia, bo przyjechałam na zaproszenie samorządu tbiliskiego odebrać te klucze. No i oczywiście pytają mnie, co ja bym chciała zobaczyć, no jako honorowy obywatel rządzę, więc, więc mogę mieć życzenia.
Tak.
A ja zapytałam, a w czym ja się mogę wam przydać? Wiem, że znowu Rosja przesuwa wam granicę od strony Osetii Południowej. Może zróbmy konferencję prasową, mogę ostro o tym powiedzieć, niech świat usłyszy. No i oczywiście oni byli bardzo zdziwieni, no bo przecież tu honorowy obywatel, to trzeba go gościć, a on do pracy przyjechał.
Tak. Orkiestra Kwiaty, tak?
No więc była oczywiście konferencja, było mocne uderzenie.
<laughs>
Mam nadzieję, że troszeczkę to się rozeszło po świecie, że, że co robi Rosja dalej na granicy gruzińsko-osetyjskiej.
Mhm. Tak.
E, ale było to dla nich też e, przeżycie, że gość...
Tak, a pani Małgosiu, a co pani obiecuje tym ludziom, którzy się zastanawiają, czy oddać na panią głos? Bo ciągle się zastanawiają, bo jesteśmy parę dni przed wyborami, prawda?
Mhm. Znaczy ja przede wszystkim mówię, że nieważne na którego z kandydatów Prawa i Sprawiedliwości.
Mhm.
Ważne, żeby po pierwsze pójść do wyborów, bo największym naszym wrogiem jest niska frekwencja.
Właśnie. Tak.
Więc tłumaczę ludziom na spotkaniach, jak bardzo to jest ważne i że wcale nie jest takie dalekie od naszych spraw codziennych.
I żeby to właśnie była drużyna Prawa i Sprawiedliwości, bo mamy dobrych kandydatów, bo potrzebujemy silnych, odważnych ludzi w Parlamencie Europejskim.
Mhm. No to pani o sobie mówi chyba.
Ale jeśli, <laughs> ale jeśli już oddadzą na mnie głos, to oczywiście będzie to dla mnie wielkie zobowiązanie.
<laughs>
Ale ja przede wszystkim pracuję na listę Prawa i Sprawiedliwości.
Aha, a czy ty, no tak, a te zdjęcia, pani Małgosiu, to jest taki, to jednocześnie przekładają się na taki klucz do tych serc wyborców?
Tak pojmuję swoją działalność w partii.
Te wspom-, co?
Klucz do serc.
Trochę te wspomnienia, gdzie pani była tu w hełmach, tu, tu z dziećmi, tu już nie mówię nawet o, o wielkich politykach, ale, ale z tymi normalnymi ludźmi, którym przynosiła pani te, i tę radość i, i tę ludzką życzliwość, nie?
Mam nadzieję. Ja zawsze staram się być normal-, normalnym człowiekiem. Jak ściągałam dzieciaki, to zastępowałam tym dzieciakom mamę.
Mhm.
Czy to były, mówię, dzieci palestyńskie, czy gruzińskie, czy inne.
No to mówię, no to, to, to ten klucz to chyba, <laughs> to jest ten klucz, co? Te, te zdjęcia, te wspomnienia, bo one mówią, że pani tam naprawdę była.
Bo ja nie wiem, to, czy tak w polityce należy robić. Ja tak pojmuję politykę. Jak się w coś angażuję, to po prostu całą sobą.
Mhm.
Właśnie z tym sercem. I ten...
Na sto procent. Nie?
Dokładnie. I to, i wtedy drzwi nie potrzebują klucza, one się same otwierają.
Mhm.
Klucz nie jest potrzebny.
No, no to mogą stawiać ludzie na taki wytrych, który nazywa się Małgorzata Gosiewska, tak? I otworzą może wtedy <laughs> znacznie więcej jeszcze drzwi.
I otworzymy drzwi do Europy, tam gdzie Polska będzie rzeczywiście silna, a nie tak jak to piszą ludzie z Platformy na swoich billboardach.
Tak.
My chcemy naprawdę silnej Polski, bo musimy być dumni z naszego kraju i wrócimy do polityki zagranicznej prowadzonej przez Lecha Kaczyńskiego.
Fajne, ja mam nadzieję, że dwudziestego szóstego otwieramy szampany, tak?
Myślę, że już stoją w lodówce.
Aha, okej, to do zobaczenia.
<laughs> Do zobaczenia, dziękuję bardzo.
Dziękuję.